O, prawie kilometr pchania roweru po takich piaskach, ale tak jak Bożenka zaraz powie,
Widok bezcenny.
dokładnie. Mamy tak, o.
Ja pierdzielę.
Tak my jedziemy sobie fajnie. Smacznego.
Mhm. Kanapka z jajkiem.
Pokaż jaką.
Z jajem.
Mmm, pycha.
W żabce. Ty nie lubisz jajka.
Nienaruszona kompletnie plaża, dzika. Gdzie oko sięgnie.
Zobacz to drzewo tam.
Gdzie oko sięgnie. Nie chce mi się schodzić, bo, bo nie mam siły. Ach, co tam, zejdę. Jaki piasek. Delikatny. No tak czegoś jeszcze nie widziałem. Ani jednego człowieka. I sobie zdjęcie zrobimy, nie?